Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce. Instytucja prezydenta w Polsce tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa do dwa tysiące dwudziestego drugiego. W stulecie śmierci pierwszego prezydenta R P Gabriela Narutowicza. Pod ramką napis Rzeszów, piętnastego szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Na ekranie prelegent profesor doktor habilitowany Piotr Szymaniec, Akademia Nauk Stosowanych Angeliusa Silesiusa w Wałbrzychu, członek Rady Legislacyjnej przy Prezesie Rady Ministrów. Tytuł prelekcji: Instytucja prezydenta w koncepcji Władysława Leopolda Jaworskiego.
Władysław Leopold Jaworski na tle międzywojennej nauki prawa, profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego, cywilista i administratywista, żyjący w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt piątym do tysiąc dziewięćset trzydziestego był postacią szczególną z racji wieloaspektowości swoich zainteresowań, szerokości horyzontu. Był jeszcze przed pierwszą wojną światową jednym z najwybitniejszych przedstawicieli konserwatywnego obozu Stańczyków krakowskich, tak zwanym neokonserwatystą, czyli przedstawicielem tego skrzydła Stańczyków, którzy dążyli do pewnego porozumienia z ludowcami, a już po odzyskaniu niepodległości przez Polskę przedstawiał uwagi na temat jej ustroju, a co jest bardzo rzadkie, w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku opublikował swój własny, autorski projekt konstytucji. Właściwie w historii polskiej nauki prawa taki własny, autorski, jeszcze opatrzony bardzo obszernym komentarzem projekt konstytucji jest rzeczą bardzo wyjątkową, już z tego względu zasługuje na zainteresowanie. W swoich poglądach na prawo i jego istotę łączył nurty, które wydają się w zasadzie niemożliwe do pogodzenia. Normatywizm rozwijany przez Hansa Kelsena, takie poglądy głosił już po pierwszej wojnie światowej, rzecz jasna, z uniwersalizmem chrześcijańskim. Stąd też wybitny znawca konserwatywnej myśli prawno-ustrojowej, niedawno zmarły profesor Michał Jaskulski z Uniwersytetu Jagiellońskiego, to niebywałe połączenie zaznaczył już w tytule swej, jak dotąd jedynej zresztą, monografii na temat myśli Władysława Leopolda Jaworskiego. W swej koncepcji Jaworski przyznawał instytucji prezydenta szczególną rolę wykraczającą poza ramy ustrojowe. W opublikowanych pod koniec lat dwudziestych notatkach to były takie krótkie eseiki na, te, na różne bardzo tematy, niekoniecznie związane bezpośrednio z prawem. Pisał o tym, stwierdzając, że prezydent ma być symbolem oparcia państwa na zasadach moralności.
Zaznaczał, że sformułowanie z łaski Bożej w dawnych aktach ustrojowych miało właśnie ten sens, że, cytat, monarcha rządzi według zasad moralności. Pomijanie tego sformułowania w nowoczesnych konstytucjach wiązało się według Jaworskiego albo z niewłaściwym rozumieniem tej formuły, albo też z uznaniem sprzeczności tej formuły z wolą narodu wyrażoną w aktach parlamentu, znajdujących się w konflikcie z wyartykułowaną przez Jana Jakuba Rousseau zasadą suwerenności narodu. Jaworski jednak podkreślał wielką wagę, jaką ma podkreślenie w Konstytucji, że, cytat, rządy w państwie będą sprawowane wedle zasad moralności. Jestem przeciwny temu, pisał, aby konstytucja była programem, aby zawierał co, zawierała co innego jak normy prawne. Powtarzam, prawne. Tak podkreślam. Zresztą tutaj widzimy recepcję poglądów Kelsena, właśnie dotyczące, dotyczących zakresu i charakteru aktu normatywnego. Dlatego identyczność, to jest dalsza część cytatu, o której wyżej mówiłem, określiłem w moim projekcie konstytucji w postaci normy prawnej. Prezydent Rzeczpospolitej wykonywał będzie władzę wedle zasad moralności chrześcijańskiej, w czem żadną normą nie może być ograniczony. Nie rozumiem całej tej kwestii, kto przewiduje możliwość konfliktu między prawem ludzkim a moralnością absolutną, w którym mógłby się znaleźć prezydent Rzeczpospolitej wobec takiego postanowienia. Czyli właśnie odwołanie do moralności jest tutaj pewnym ograniczeniem władzy prezydenta, a nie usprawiedliwieniem jakiejś dyskrecjonalnej samowoli prezydenta. Ale właśnie to, że chociaż, chociaż prerogatywy prezydenta, jak zobaczymy w projekcie Jaworskiego, są bardzo obszerne, to jednak prezydent nie jest nieograniczony. Koncepcja prezydentury głoszona przez Jaworskiego została stworzona na bazie krytyki konstytucji marcowej i przyjętych w niej rozwiązań dotyczących prezydentury. Tej, tej krytyki, o której mówiła pani wojewoda i też bardzo ciekawie pani profesor Kaczmarczyk-Kłak. W ankiecie konstytucyjnej z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku Jaworski opowiadał się za silnym rządem, który zapewniałby bezpieczeństwo państwa, a także za wzmocnieniem pozycji prezydenta przez wprowadzenie zasad wyboru prezydenta na wzór amerykański.
Właśnie te elementy potem znalazły się w tym projekcie z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku oraz przyznanie prezydentowi prawa rozwiązania Sejmu. Kolejnym punktem reform, to już tylko na marginesie dodam, miało być zrównanie pozycji Sejmu i Senatu, co zresztą znalazło również wyraz w tym projekcie z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego. W tym projekcie Jaworski przedstawił koncepcję jednolitej i niepodzielnej władzy prezydenta. Zakładał, że prezydent będzie wybierany na siedmioletnią kadencję w wyborach pośrednich. No to jest ta recepcja tych rozwiązań amerykańskich. Przez zgromadzenie elektorów, przy czym będzie obowiązywała zasada niepołączalności mandatu posła czy senatora z mandatem elektora, choć wybory elektorów miały się odbywać według zasad wyborów do Izby Poselskiej. Takie rozwiązanie miało na celu zapewnienia niezawisłości prezydenta od innych organów władzy, a liczba elektorów miała być dwukrotnością liczby członków Izby Poselskiej. Jaworski przewidywał, że prezydent jednokrotnie może zostać ponownie wy-, wybrany na ten urząd. Później miała nastąpić kadencja, po której u-, y, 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 pewien, po upływie kolejnych siedmiu dni, siedmiu lat prezydent mógłby znowu, czy były prezydent mógłby znowu się ubiegać o kolejną kadencję prezydencką. W zakresie polityki zagranicznej prezydent miał reprezentować państwo na zewnątrz, ale w tym zakresie jednak był ograniczony przez obie izby parlamentu. W zakresie wypowiedzenia wojny, czy też zawarcia pokoju musiał mieć uprzednią zgodę obu izb parlamentu, a przy zawarciu pokoju pokój ten również miał być przez parlament zatwierdzony. Również ogłoszenie stanu wojennego wymagało uprzedniej zgody obu izb parlamentu. W ujęciu Jaworskiego prezydent otrzymał też szerokie kompetencje kreacyjne, obejmujące mianowanie i zwalnianie prezesa Rady Ministrów, prezesa Najwyższej Izby Kontroli, generalnego inspektora Sił Zbrojnych, przy czym nie była to funkcja obligatoryjna, organ obligatoryjny, ale taki, który mógł być powołany, kiedy by prezydent nie chciał tych funkcji osobiście wykonywać. I właśnie ten generalny inspektor Sił Zbrojnych mógł stać się wodzem naczelnym podczas wojny, no a także oficerów, ale już nie członków Rady Ministrów, dlatego że jeżeli chodzi o członków Rady Ministrów, to Prezydent miał ich powoływać na wniosek prezesa Rady Ministrów i był tym, tym wnioskiem związany. Prezydent miał także mieć prerogatywy w zakresie zawetowania uchwalonej ustawy, jak też rozwiązywania obu izb parlamentu. Jaworski stwierdzał ponadto, że normy ogólne wydawane przez prezydenta są od razu rozkazem. Tu widzimy no, pewien element monarchiczny, zresztą tych elementów monarchicznych, jak zaraz pokażę, w tej koncepcji Jaworskiego jest zresztą więcej. Przy czym, jeżeli chodzi o te akty normatywne prezydenta, to prezydent samodzielnie i bez upoważnienia izb parlamentu mógł wydawać akty normatywne tylko wtedy, kiedy parlament z jakichś przyczyn nie mógłby się zebrać. Natomiast w innych przypadkach takie akty mogły być wy-, wydawane przez prezydenta, ale tylko z upoważnienia parlamentu, które to upoważnienie miało być wydawane na pewien okres, a więc temporalnie obowiązujący. W koncepcji Jaworskiego prezydent otrzymywał nadrzędną pozycję względem innych organów konstytucyjnych. Jak wskazywał profesor Michał Jaskulski, prezydent w projekcie Jaworskiego uzyskiwał podobne usytuowania jak monarcha w koncepcji monarchii konstytucyjnej Benjamina Constanta, jednego z klasyków liberalizmu z początku dziewiętnastego wieku. Stąd, z tą różnicą jednak, że Constant mocno stał na gruncie koncepcji podziału władz, natomiast dla Jaworskiego władza była jedna i niepodzielna, czyli Jaworski, podobnie zresztą jak Rousseau, podział władz kwestionował. W liście do hrabiego Zdzisława Tarnowskiego Jaworski wskazywał na monarchiczny charakter swojego projektu. Cytat. Gdybyśmy mieli monarchię, wystarczyłoby zmienić prezydent Rzeczpospolitej Polskiej na król. Syn mój, tutaj dodam Iwo Jaworski, późniejszy profesor historii prawa Uniwersytetu Wrocławskiego, jest zdania, że król musiałby, musiałby mieć mniejszą władzę, podkreślam mniejszą, niż ja dałem prezydentowi, bo prezydenta można ostatecznie usunąć, ale króla nie. Sądzę, że ma rację. Tak pisał Władysław Leopold Jaworski. Zgodnie z artykułem pierwszym, zdanie pierwsze tego projektu, prezydent urzeczywistniać miał porządek prawny stanowiący państwo polskie. Tutaj znowu mamy utożsamienie porządku prawnego z państwem, to jest bardzo kelsenowskie ujęcie.
Jednocześnie to sformułowanie prowokuje do zadania pytania, czy na gruncie koncepcji Jaworskiego to prezydent jest suwerenem, tak jak w monarchicznych doktrynach Jeana Bodina czy Thomasa Hobbesa, gdzie właśnie tym suwerenem był monarcha. Odpowiadając na nie, należy zgodzić się z profesorem Jaskulskim, że uwagi krakowskiego uczonego nie dają podstaw do jednoznacznego rozstrzygnięcia tej kwestii. Jaskulski jednak uważa, że przyjęcie niemal nieograniczonej władzy prezydenta przesądza o autorytarnym charakterze całego projektu ustrojowego Jaworskiego. Badacz ten jednak łagodzi swoją opinię na ten temat, wskazując na wpływy myśli liberalnej na pozostałe rozwiązania ustrojowe zaproponowane przez Jaworskiego dotyczące samorządu, sądownictwa czy też pozycji jednostki. Ja tutaj nie do końca zgadzam się z profesorem Jaskulskim, chociaż bardzo cenię jego książkę. Jeżeli ustrój postulowany przez krakowskiego prawnika można nazwać autorytarnym, to byłby to autorytaryzm bardzo umiarkowany. Dość powiedzieć, że Jaworski, wzorem austriackich uczonych Georga Jellinka czy Hansa Kelsena, był gorącym zwolennikiem instytucji Trybunału Konstytucyjnego. Zresztą napisał odrębny projekt ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. I ten Trybunał uważał za nieodzowny dla zachowania spójności systemu prawnego i ten Trybunał miałby też badać konstytucyjność aktów prawnych obowiązujących przed wejściem w życie konstytucji. Jednakże spod kognicji Trybunału miały być wyłączone dekrety prezydenta, dlatego że prezydentowi miała przypaść rola najwyższego stróża konstytucji. Tak tą, tę rolę właśnie Jaworski określił. Ponadto, zdaniem Jaworskiego, wszelka władza miała być kontrolowana. Stąd też on wskazywał na trzy kolumny, czy też filary swojego projektu, a więc rząd, samorząd i organy kontrolujące tak rząd, jak i samorząd. No skoro mamy organy kontrolujące i tak mocno podkreślone, no to czy mamy do czynienia z autorytaryzmem? Ponadto sam Jaworski podkreślał, że pozycja prezydenta, tak jaką, jak ją określił w tym projekcie, jest nawet do pogodzenia z rządem parlamentarnym przy jednak zdrowej większości, której oczywiście pod rządami Konstytucji Marcowej aż do zamachu majowego yy, oczywiście nie było. Według jednej z wersji zdania drugiego artykułu pierwszego proponowanej przez krakowskiego uczonego, Prezydent miał wykonywać władzę używania środków przymusowych w sposób nieograniczony żadną normą, choć jednocześnie, cytat, w granicach prawa i na zasadach moralności Chrystusowej. Można stwierdzić, że na gruncie koncepcji Jaworskiego określony konstytucją sposób wykonania władzy przez prezydenta jest łącznikiem między systemem prawa stanowionego a wyższym porządkiem normatywnym, który można nazwać prawem natury, albo jak to czyni właśnie Jaworski, moralnością Chrystusową. Zresztą Jaworski stwierdza, że w zasadzie podobna idea jest już u Arystotelesa, to jest właśnie idea miłości, a chrześcijaństwo to jest miłość właśnie. Tak jak Rousseau uważał, że wola powszechna, volonté générale, jeśli jest nią naprawdę, a nie wolą grupy, nigdy nie może zagrażać jednostkom, tak też Jaworski sugerował, że prezydent, jeśli rzeczywiście będzie respektował zasady moralności podczas sprawowania funkcji, nie stanie się dyktatorem. Zresztą Jaworski bardzo krytykował dyktaturę słabych dyktatorów, tak można to powiedzieć. Zasady moralności, podobnie jak przepisy prawa obowiązującego, stają się w koncepcji Jaworskiego ogranicznikiem autonomii dyskrecjonalności w trakcie wykonywania władzy przez prezydenta. No i już konkluzja. Problematyka ujęcia pozycji prezydenta przez krakowskiego uczonego kieruje uwagę ku szerszemu problemowi, a mianowicie relacji prawa do moralności. No tutaj się ukłonię w kierunku pana profesora Krzysztofa Szczuckiego, który miał dzisiaj być z nami obecny, który poświęcił na gruncie prawa karnego oczywiście tej relacji prawa do moralności, ugruntowania moralnego norm prawa karnego swoją książkę habilitacyjną. Jaworski, inspirując się normatywizmem, w swoich notatkach stwierdzał, że choć ustawodawca kieruje się określonymi przekonaniami metafizycznymi, prawo nie może skodyfikować takich przekonań. A ponadto norma prawna, która określałaby jakąś normę moralną jako obowiązującą, negowałaby sama siebie. Jednakże, jak podkreślał krakowski prawnik, prawo stanowione może przewidywać brak przeszkód w stosowaniu szanowanych przez prawodawcę, cytat, wierzeń metafizycznych, a norma prawna może powiedzieć, że nie będzie użyty prawny przymus przeciwko temu, kto wyznaje i stosuje w życiu normy moralne. Koniec cytatu. Jaworski przedstawił do dziś interesujące rozwiązanie problemu relacji prawa i moralności, przy czym problem ten zogniskował właśnie w swojej koncepcji instytucji prezydenta. A trzeba podkreślić, że te, te rozważania Jaworskiego wpłynęły w pewien sposób na późniejsze rozwiązania konstytucji kwietniowej, co też jest w literaturze przedmiotu podkreślane. To, że Ignacy Czuma, który był autorem tej formuły prezydenta odpowiadającego przed Bogiem i historią na gruncie Konstytucji Kwietniowej w jakiś tam sposób inspirował się między innymi rozważaniami Władysława Leopolda Jaworskiego. Pięknie dziękuję za uwagę.
Biała plansza. Pośrodku czerwony pasek. Na środku napis na białym tle w czerwonej ramce. w w w kropka i d republika kropka p l.